Zostało Ci ostatnie kilka godzin. Do poniedziałku rano mamy gwarantowane sześć alokacji dla kryptowariatów. Jak je odebrać? Musisz obejrzeć cały materiał. Co widzisz na tym obrazku i czy przypadkiem ta strzałka nie zmyli większości rynku, a Ty możesz o tym dowiedzieć się pierwszy? Mam nadzieję, że nie zapomniałeś o tym scenariuszu, w którym zamknęliśmy Fair Value Gap i możemy uderzyć troszkę wyżej. Jeśli pominąłeś ostatni market update, musisz zobaczyć, na co czekam aktualnie na Bitcoinie. Dominacja Bitcoina nie ma siły na wzrosty, dlatego pokażę kolejne kilkanaście altów w ciekawych miejscach. Ether wciąż nie radzi sobie z dwa i pół tysiąca dolarów. Zobaczymy, kiedy może nastąpić jakieś wybicie. Indeks dolara na razie sprzyja spadkom na Bitcoinie. Zobaczymy, gdzie może się wyhamować. A w związku z tym kilka altcoinów w bardzo ciekawych strefach, które będziemy mogli rozgrywać, jeśli tylko będziemy odpowiednio cierpliwi. Zaczynamy! Partnerem tego odcinka jest firma Cashify, czyli sieć kantorów kryptowalut, gdzie w łatwy sposób wymienisz swoją gotówkę na krypto. Linki znajdziesz w opisie pod tym filmem. Ciao, buongiorno! Z tej strony Grimcrit, a to jest niedziela i nasze Grimtalk z aktualizacją rynku kryptowalut. Mamy dziewiątą trzydzieści dziewięć, ja za chwilę wychodzę do dentysty, dlatego ta aktualizacja ma być dla Ciebie najważniejszą aktualizacją, którą dzisiaj obejrzysz. Jednak to wszystko, co tutaj usłyszysz, nie jest żadną poradą inwestycyjną, jest to wyłącznie moja prywatna opinia. Ja nie doradzam w inwestycjach, nie mam na to papierów, mogę pokazać Ci tylko i wyłącznie moje spojrzenie. Przechodzimy do tego, co dzieje się na Bitcoinie, jednak zanim, to chciałbym podziękować za ostatnie wyświetlenia, ostatnie komentarze i lajki pod ostatnim filmem, w którym to omawialiśmy altcoiny w bardzo ciekawych miejscach. Widzę, że te materiały się Tobie bardzo podobają z takimi krótkimi aktualizacjami. Jeśli uda nam się zebrać sześćset łapek w górę, to dodatkowy materiał z aktualizacją z rynku kryptowalut pojawi się już we wtorek około godziny osiemnastej. Także, żeby to wszystko zrobić, kliknij przycisk subskrybuj, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić tego odcinka oraz łapkę w górę, żeby ten odcinek mógł być specjalnie dla Ciebie przygotowany. Biorąc pod uwagę aktualną sytuację na Bitcoinie, zadałem Ci pytanie, co widzisz na tym obrazku. Ja widzę pewnego rodzaju koślawe oczywiście head and shoulders, więc widzimy tutaj formację ramienia, głowy i kolejnego ramienia. To by oznaczało, że gdyby udało nam się przebić okolice tego neckline'a, które są w okolicy czterdziestu czterech tysięcy, może to nam stworzyć sytuację do osiągnięcia wyższych targetów cenowych, jednak kluczowe, i to bardzo często powtarzam również naszym kryptowariatom, jest przebicie poziomu czterdzieści pięć i pół tysiąca i stąd dopiero możemy oczekiwać jakiejś wyższej reakcji. Na ten moment tą formację głowy i ramion potraktowałbym bardziej jako ciekawostkę. Przejdźmy sobie dalej do tego, o czym mówiłem już jakiś czas temu na temat moich scenariuszy średnio długoterminowych, jeśli chodzi o Bitcoina, i okazuje się, że jeden z nich na ten moment się realizuje, czyli zamknięcie Fair Value Gap, odbicie się właśnie z okolic trzydzieści osiem pięćset.
No i kolejny rajd w górę. Na ten moment wygląda to dobrze. Zobaczymy, jak wysoko ta cena jest w stanie podejść. Uważam, że niezbyt wysoko. Jeszcze jej zostało do tego, żeby podchodzić, ponieważ spodziewam się kolejnej korekty, o której opowiem w dalszej części tego materiału. Następnie to, co dla mnie najważniejsze, to właśnie ten wykres, o którym opowiem Ci dopiero za chwil parę. Jednak chciałbym powiedzieć też o dominacji Bitcoina, która chociażby przez weekend, jak widzisz, nie wykazuje jakiejś większej ruchliwości i na ten moment jesteśmy wciąż w takim kanale zwyżkującym, który wyrysowaliśmy sobie już jakiś czas temu. Ja oczekuję, że ta dominacja Bitcoina ma jeszcze szansę podejść pod okolice właśnie tutaj pięćdziesięciu trzech procent i stąd byłoby pięknie, żeby zauważyć jakiś ciekawy impuls spadkowy, który pozwoliłby altcoinom, które już teraz zmierzają do bardzo dobrych stref, właśnie na odreagowanie i impuls wzrostowy. Gdyby to się nie wydarzyło, być może już tutaj będziemy mieli do czynienia z wybiciem tego kanału, przetestowaniem od dołu i kolejnym impulsem spadkowym. Na to potrzebujemy poczekać, zobaczymy też, jak otworzą się rynki w poniedziałek. Pamiętaj, że mamy weekend i ta zmienność na rynku jest znacznie mniejsza niż w ciągu tygodnia. Ze wskaźników, które wciąż obserwuję, biorąc pod uwagę też większą adaptację Bitcoina pośród dużych instytucji, to właśnie indeks dolara. Na ten moment wyznaczyłem sobie strefę i uważam, że tak jak było to wcześniej historycznie, możemy jeszcze podejść pod okolice sto trzy kropka dziewięć pięć siedem i stąd zauważyć odreagowanie, tak jak było to w tym wypadku, pod potencjalne spadki indeksu dolara. Co by to oznaczało? Zwykle jest tak, że kiedy indeks dolara rośnie, cena na Bitcoinie spada i odwrotnie. Co za tym idzie? I są możliwe jeszcze jakieś spadki na Bitcoinie, które mogłyby wypełnić to, na co ja czekam na właśnie na cenie Bitcoina, o którym za chwilę powiemy, lub może to być moment jeszcze większej korekty, przebicia poziomu zero trzy osiem dwa Fibo i podejścia pod ważny poziom na sto cztery osiem siedem trzy i stąd poszukanie reakcji, co dałoby na Bitcoinie właśnie wzrosty. Warto obserwować ten wskaźnik, szczególnie pod kątem makro, żeby zauważyć, jak może to wpłynąć na potencjalną cenę Bitcoina. Przejdźmy sobie do Ethera i do wykresu weekly ze spojrzenia bardziej makro. I tak jak tutaj mamy zaznaczone, pierwszy moment, drugi, trzeci, tutaj okolice też właśnie tego poziomu weekly na dwa tysiące sto dolarów. Zobaczcie, że bardzo długo nie potrafiliśmy go przebić. Kiedy go przebiliśmy, kolejnym poziomem, który również wyznaczaliśmy na naszych market update'ach, był właśnie poziom dwóch i pół tysiąca dolarów. I na ten moment my sobie z tym poziomem nie potrafimy poradzić. Wpadliśmy w taki ruch konsolidacyjny pomiędzy tymi poziomami. No i do większych wzrostów potrzebujemy właśnie ten poziom wybić, przetestować jako wsparcie i wtedy ruszyć na okolice trzech tysięcy dolarów. Biorąc pod uwagę mniejszy timeframe na Etherze, no to jak widzicie, za dużo się tutaj nie dzieje. Nasze strefy, które są wyznaczone, wciąż są aktualne. Ether się porusza pomiędzy dwa tysiące trzysta a powiedzmy tych dwa tysiące dwieście dolarów. Czekamy sobie znowu na możliwość ponownego wejścia w Ether w okolicach dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt, gdyby miała być potwierdzona właśnie ta strefa Golden Pocket, więc to był pierwszy ze scenariuszy. Następny ze scenariuszy no to jest w końcu wybicie dwa tysiące trzysta potwierdzenie tego poziomu jako wsparcie, no i wtedy ruszenie na wyższe poziomy. Najpierw oczywiście na pierwszy szczyt w okolicach dwa tysiące czterysta, potem na ten zakres konsolidacyjny w okolicach dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt. Następne targety są na kolejnych szczytach, czyli dwa tysiące sześćset, no i następny dwa tysiące siedemset osiemnaście. Jednak teraz trzeba to obserwować z tej perspektywy. Utracenie poziomu dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt może nas doprowadzić ponownie do okolic dwa tysiące dwieście. No i w tym momencie również byłaby to ciekawa sytuacja do zajęcia pozycji długiej, biorąc pod uwagę chociażby stochastic, który jest na ten moment w momencie, w którym chciałby zawracać i spowodować jakieś wybicie. Dobrze byłoby zobaczyć małe odreagowanie i impuls wzrostowy właśnie w okolicach dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu dolarów. Za chwilę opowiem Ci o tym, czego oczekuję na Bitcoinie, jednak teraz bardzo ciekawa sytuacja i poziom, który wyznaczałem z naszymi kryptowariatami, właśnie poziom w okolicach dziewiętnaście i pół dolara na linku. I to jest poziom, z którego ja chciałbym szukać ciekawej pozycji krótkiej, ponieważ dochodzi tutaj do konfluencji ostatniego szczytu z poziomu weekly, gdy, żeby Ci go pokazać, mamy go właśnie w tym miejscu. Jest to ważny poziom. Dodatkowo, jak widzisz, cena od momentu, kiedy został on osiągnięty, w ogóle po niego nie wróciła, więc zakładam, że może być to pewien moment na rozgrywkę tak zwanego S F P, w której to zostanie wybita płynność z ponad tego szczytu i po prostu jakiś ruch korekcyjny. Dodatkowo poziom weekly, który jest delikatnie nad nim na dziewiętnaście osiemdziesiąt, również byłby ciekawym miejscem do tego, żeby właśnie dotąd doszedł ten cień. Dodatkowo z poziomu weekly od ostatniego szczytu do samego dołka pociągnąłem Fibonacci i mamy właśnie Golden Pocket w okolicy ostatniego szczytu. Co za tym idzie, biorąc pod uwagę wykres czterogodzinny, właśnie na taki scenariusz chciałbym się przygotować, chociaż biorąc pod uwagę to, że nasz take profit został osiągnięty i tutaj na razie stworzyła się pewna strefa oporu, zobaczymy, jak wykres będzie reagował, ponieważ trzeba być przygotowanym na każdą okoliczność i być może to ten zakres będzie dla nas odpowiednim impulsem do tego, żeby zająć pozycję krótką. Gdyby jednak tak się nie stało i ten kanał zwyżkowy zostałby przebity, no to tak jak mówię, czekamy na dziewiętnaście pięćdziesiąt. Drugi scenariusz, kiedy link chciałby okazać większą siłę, no to wybicie tego poziomu dziewiętnaście i pół, potwierdzenie jako poziom wsparcia i kolejny ruch w górę na dwadzieścia jeden osiemset. Więc zobaczymy, bardzo ciekawy scenariusz może się uszykować na linku i zalecam Ci jego obserwację. Teraz, żeby grać właściwie na shorty, czyli na spadki na danej kryptowalucie, potrzebujesz do tego jakąś giełdę kryptowalut. Ja osobiście korzystam z Bybita wraz ze wszystkimi naszymi kryptowariatami na Discordzie, ponieważ to giełda, do której ja osobiście mam aktualnie największe zaufanie. Gdybyś chciał założyć konto na tej giełdzie, to znajdziesz je w drugim linku w opisie pod tym filmem. Wystarczy go kliknąć i jak widzisz, czekają na Ciebie bardzo ciekawe benefity, dziesięć procent zwrotu z opłat transakcyjnych, pięćdziesiąt pięć dolarów za pierwszy depozyt i pełen dostęp do Discorda, o którym za chwilę, ponieważ na Discordzie mamy dla Was gwarantowane alokacje na projekt Star Heroes, także poczekaj chwilkę, zaraz Ci o tym opowiem. Na ten moment zerknijmy sobie na kolejne krypto, czyli na P Y T. I tak jak tutaj mamy rozrysowane, oczekuję albo pewnej konsolidacji pomiędzy zakresem Golden Pocket Fibonacciego a zero trzy osiem dwa lub uformowanie się flagi właśnie po tym silnym impulsie wzrostowym, która mogłaby doprowadzić właśnie do tego, że ta formacja pomoże nam wybić cenę Pyta jeszcze wyżej. Warto obserwować, jak widzicie tutaj poziom Golden Pocket został wybroniony tymi świecami ośmiogodzinnymi i wróciliśmy ponownie do tego zakresu, podchodzimy pod górne ograniczenie na zero pięćdziesiąt dwa. Warto obserwować, jeśli poziom zero pięćdziesiąt dwa zostanie utrzymany jako wsparcie, szukałbym pozycji długiej. Jeśli jednak poziom zero czterdzieści sześć zostanie utracony, potwierdzony jako opór, no to wtedy możemy oczekiwać jakiejś reakcji w okolicach linii trendu, którą mamy wyrysowaną właśnie od ostatnich dołków. Następnie Solana, która jak widzisz jest w interesującej strefie, biorąc pod uwagę to wybicie tej dużej linii trendu, które nastąpiło w tym miejscu, retest tego poziomu i kolejny impuls, utworzył nam się kolejny mini trend spadkowy, z którego ja szukałbym wybicia. Na ten moment jest to strefa dla mnie interesująca i to kryptowariaci wiedzą, o co chodzi, w której można by poszukać jakiegoś impulsu pod przebicie tej linii trendu i wtedy ruch na chociażby ostatni szczyt w okolicach stu pięciu do stu sześciu dolarów. Gdyby ten poziom nie został utrzymany, no to wtedy dla mnie ważniejszym poziomem jest poziom weekly w okolicach dziewięćdziesięciu trzech dolarów, który jak widzisz tutaj był silnym wsparciem dla wykresu. Wybicie tego poziomu również powodowało silny impuls wzrostowy, więc taki nazwijmy to potrójny dołek również byłby ciekawym miejscem do zajęcia pozycji długiej ze stop lossem pod ostatnimi dołkami, z take profitem przynajmniej na ostatnich oczywiście szczytach, które możemy śmiało przeciągnąć wyżej. Take profity właśnie tutaj też możesz je zobaczyć. Bardzo ciekawy risk reward ratio. Następnie przechodzimy do Injective, które wydawało mi się szło jak po sznurku według tego, co chciałem zobaczyć, jednak mój scenariusz został zanegowany poprzez tutaj uformowanie niższego dołka w stosunku do tego dołka, który miał miejsce pierwszego lutego. No i na ten moment czekam, jak będzie się to dalej rozgrywać, bo jak widzisz, podobna sytuacja miała miejsce również tutaj, kiedy doszło do manipulacji. Być może to jest znowu kolejne łapanie płynności i podejście z powrotem do tego range'a, przetestowanie jako wsparcie i kolejny ruch wzrostowy. Gdyby tak się nie wydarzyło i wykres wykazałby mało siły pod podejście pod strefę oporu na trzydzieści cztery dolary, wtedy być może jakaś pozycja krótka z take profitem w okolicach ostatnich dołków na dwadzieścia osiem dolarów. Teraz chcę Ci pokazać T R X-a, czyli coś, o czym mówiliśmy na ostatnim market update'cie, gdzie przewidywałem właśnie możliwy ruch wzrostowy. Jak widzicie, mamy tutaj scenariusz wypełniony w pełni, take profit można powiedzieć zaliczony na poziomie ponad dziewięć procent zysku bez dźwigni. Jak widzicie, bardzo ładny retest, przejście przez nasz poziom wsparcia, no i silny impuls wzrostowy. I tutaj na T R X-ie mieliśmy możliwość złapania około dziewięć procent zysku bez żadnej dźwigni. A co by było, gdybyś miał możliwość uczestniczyć w I D O projektu, który niedługo wystartuje i to z gwarantowaną alokacją? Jak widzisz, my przygotowaliśmy dla naszych kryptowariatów dziesięć alokacji na I D O Star Heroes. Jak widzisz, gwarantowane alokacje to sześć alokacji po sto U S D C. Mamy jeszcze cztery dodatkowe alokacje F C F S w kwocie pięćdziesiąt U S D C na jedną. Co bardzo ważne, alokacje są przeznaczone wyłącznie dla osób z rangą kryptowariat. Jeśli jeszcze takiej rangi nie posiadasz, sprawdź informacje w kanale Pierwsze Kroki. Ale jeśli Ciebie jeszcze nie ma na naszym Discordzie, to potrzebujesz kliknąć pierwszy link w opisie pod tym filmem i po prostu do niego dołączyć, jak najszybciej zweryfikować konto i przejść na kanał Rozdajemy alokacje. Tutaj krótkie podsumowanie, jak wartościowa jest ta alokacja.
Możesz sobie o tym przeczytać oraz podsumowanie, że akcja trwa w poniedziałek do dziewiątej rano, co oznacza, że zostało niewiele czasu i żeby uczestniczyć w tej akcji, wystarczy wypełnić odpowiedni formularz. Zapraszam Cię do naszego Discorda, ponieważ żeby dołączyć do niego, potrzebujesz właśnie konta na giełdzie Bybit, o której mówiłem Ci przed chwilą, i założenie tego konta z naszego linku partnerskiego daje Ci dwadzieścia pięć dolarów bonusu za sto dolarów depozytu jeszcze tylko przez siedem godzin, a dodatkowo masz możliwość skorzystać z trzeciego linka w opisie pod tym filmem i odebrać jeszcze kolejne dwadzieścia pięć euro bonusów za założenie darmowej karty Bybit, dzięki której możesz płacić za swoje zakupy. Co więcej, pierwsze dziesięć euro dostaniesz za wykonaniu pierwszego kroku, czyli po prostu złożenie wniosku, który jest zupełnie darmowy o tę kartę, dzięki czemu możesz te pieniądze od razu wykorzystać na swoje zakupy. A my przechodzimy sobie teraz do AVAXa, na którym to właśnie widzimy, że strefa naszego oporu została przetestowana i na ten moment jest respektowana, co oznacza, że target w okolicach czterdziestu dolarów będzie musiał chwilę poczekać. Jednak żeby złapać ten ruch, pierwszą strefą, którą będę obserwował, jest strefa zero trzy osiem dwa Fibonacciego, w którym chciałbym zobaczyć impuls wzrostowy. Gdyby ta strefa nie została utrzymana, czekam na strefę Golden Pocket w okolicach trzydziestu dwóch dolarów. Tak jak widzisz tutaj wcześniej, ona wygenerowała bardzo silny impuls wzrostowy. Biorąc pod uwagę stochastika, mamy jeszcze miejsce do jakiegoś spadku i zobaczymy, który poziom wyhamuje te spadki i stanie się wsparciem dla aktualnej ceny. Następnie przechodzimy do Conflux i jak widzisz tutaj interesująca strefa została pięknie przetestowana i generuje właśnie impuls wzrostowy. Zobaczymy, czy już nie jest za późno. Być może nastąpi jeszcze ponowne zejście w okolice właśnie Golden Pocket interesującej strefy, żeby dołączyć do tego ruchu chociażby z targetem na zero dwadzieścia dwa lub zero dwadzieścia trzy centa. Przechodzimy dalej, mówimy teraz o F E T. Jak widzicie, formujemy drugi dołek w interesującej strefie, co by świadczyło o tym, że mamy szansę na odwrócenie tego trendu spadkowego i zajęcie pozycji długiej. Gdyby ten poziom nie został utrzymany, no to czekam na silniejszy poziom wsparcia w okolicach pół dolara. Manta, silny impuls spadkowy po tych bardzo dużych wzrostach, co jest bardzo zdrowe dla rynku. W takim razie czekam na poziom dwa i pół dolara, żeby zauważyć tutaj jakieś oznaki formowania się poziomu wsparcia i stąd impuls wzrostowy. Jednak pamiętajcie o tym, co mówiłem na pierwszym market update'cie, o którym mówiłem na Mancie, że poziomy poniżej dwóch dolarów mogą być ciekawymi poziomami do zakupów na spot. A P E niestety przebił ten trend wzrostowy, który staraliśmy się uformować, no i na ten moment jest w strefie naszego wsparcia, więc czekam na reakcję w okolicach jeden trzydzieści trzy. Czy uda nam się złapać tutaj właśnie pozycję długą właśnie z tych okolic, żeby wygenerować kolejny impuls wzrostowy chociażby na poziomy jeden sześćdziesiąt dwa. L D O niestety nie utrzymało tego poziomu wsparcia. Jak widzicie teraz na wykresie godzinowym jest pod linią trendu spadkowego. Biorąc pod uwagę czterogodzinny wykres, zobaczymy, jest szansa, być może jest to jakaś manipulacja.
Jak widzicie, mamy tutaj poziom ostatnich dołków, który być może będzie chciał być przetestowany i dopiero stąd zauważymy jakiś impuls wzrostowy. Równie dobrze możemy przebić linię trendu, przetestować poziom dwa siedemdziesiąt sześć i stąd wygenerować impuls wzrostowy. Gdybyśmy już schodzili do poziomu ostatnich dołków, raczej poczekałbym na poziom dwa czterdzieści dwa i tutaj szukał jakiejś reakcji na wzrost. Przechodzimy dalej, jesteśmy na W L D, która jest teraz w strefie wsparcia, bardzo ładnie testuje. Zobaczymy, jest to dla mnie ciekawa strefa, gdyby ona nie została utrzymana. Mamy strefę w okolicach dolar siedemdziesiąt, z której również można byłoby poszukać pozycji długiej, biorąc pod uwagę stochastic, no to tworzy się teraz drugi dołek, który mógłby oznaczać, że właśnie z tych poziomów może nastąpić impuls wzrostowy. I teraz to, co obiecałem Ci pokazać, na co ja czekam na Bitcoinie, no to wciąż utrzymuję scenariusz, w którym my zejdziemy w okolice fair value gap, czyli od czterdzieści jeden czterysta do nawet czterdziestu tysięcy i stąd poszukałbym jakiegoś impulsu wzrostowego przy potwierdzeniu czterdziestu tysięcy dolarów jako wsparcie, ponieważ utracenie poziomu czterdziestu tysięcy dolarów może nam otworzyć drogę znowu do trzydziestu ośmiu i pół tysiąca albo nawet do trzydzieści siedem i pół tysiąca, skąd również szukałbym impulsu wzrostowego ze względu na to price action. Na ten moment, jak widzimy, jest szansa na to, że spróbujemy jeszcze podbić pod okolice czterdziestu pięciu tysięcy i nawet gdyby to się wydarzyło, ja wciąż będę prospadkowy, no bo zauważ, że to będzie w dalszym ciągu niższy dołek, który potwierdza tendencję spadkową wykresu, więc teraz ja Bitcoina obserwuję, zobaczymy, co się wydarzy na poniedziałku, kiedy wejdą większe pieniądze na rynek, jakie strefy zostaną wyznaczone lub przebite. Tutaj w skali niższego timeframe'u również widzimy pewną linię trendu spadkowego, biorąc pod uwagę H jeden, no to zobaczcie, gdyby się zdarzyło tak, że wybijemy tą linię trendu, czyli również przetestujemy poziom czterdziestu trzech dolarów jako poziom wsparcia, no to możemy znowu podejść w okolice czterdzieści trzy siedemset pięćdziesiąt. Nawet tak jak mówię, te czterdzieści cztery i pół, nawet czterdzieści pięć nie będzie zagrożeniem, ponieważ to będzie wciąż niższy dołek. Poziomy likwidacji wskazują, że są tam pieniądze do zabrania, więc możliwe, że rynek będzie chciał już te osoby, które zaczęły shortować Bitcoina, po prostu delikatnie wyrzucić z rynku, zrobić kolejnego short squeeze'a, tak jak miało miejsce to tutaj, no i dopiero wtedy generować impuls spadkowy do mojego fair value gap. To jest oczywiście poziom pierwszy jako mój target do potencjalnego shorta, ponieważ jest bardzo blisko w okolicy czterdziestu tysięcy dolarów, tak jak mówiłem, a ten poziom dla mnie jest kluczowy do tego, żeby oceniać kolejne scenariusze, które de facto będę wrzucał na naszym Discordzie na bieżąco. Ponieważ na naszym Discordzie, tego Ci jeszcze nie pokazałem, mamy cały kanał analizy krypto, gdzie wrzucam analizy kilkunastu kryptowalut, aktualizując je codziennie. Kanał Crypto Insights, gdzie świat krypto dzieli się najważniejszymi informacjami z rynku każdego dnia. Kanał z poradnikami tradingowymi, moje dziecko, o które skrupulatnie dbam, dając kryptowariatom poradniki, w jaki sposób mają rozpocząć swoją przygodę z dźwignią. Robimy takie spotkania co tydzień na live. Czat tradingowy, na którym już kryptowariaci sami ze sobą rozmawiają na temat rynku i dzielą się swoimi spostrzeżeniami. No i cały kanał poświęcony airdropom, wszystko w jednym miejscu, w jaki sposób krok po kroku korzystać z danego airdropa. Dlatego zapraszam Cię na naszego Discorda. Przechodzimy dalej. Matic zmierza do interesującej strefy, którą chciałbym, żebyśmy zaliczyli przed potencjalnym wybiciem w górę. Byłaby to konfluencja również z poziomem linii trendu, więc oczekuję tego poziomu zero siedemdziesiąt pięć na jakąś reakcję.
Jeśli nie, no to kolejny poziom, który będzie ważny, to po prostu zero siedemdziesiąt dwa. Następnie Cardano powolutku pnie się do góry, jednak ja chciałbym zobaczyć przetestowanie tej tutaj silnej strefy, w której widzimy konsolidację w okolicach zero czterdzieści siedem. Gdyby to się nie stało, no to biorąc pod uwagę zniesienia Fibonacciego, możemy impuls zaliczyć albo w okolicach właśnie tutaj naszej linii trendu, albo w okolicach zero czterdzieści osiem. Następnie Cake, który ostatnio omawialiśmy na naszej odprawie. Zobaczcie, na stochastiku również podwójny dołek, nawet delikatnie wyższy. No i nasza interesująca strefa, z której szukałbym reakcji wzrostowej, przynajmniej na ostatnie szczyt. Jednak kluczowe do tych wzrostów jest wybicie linii trendu. Następnie kolejna interesująca strefa na wykresie U N I, która mówi nam o tym, że poziom pomiędzy zero trzy osiem dwa a zero sześć osiemnaście może być dobrym poziomem do poszukania pozycji długiej, ponieważ mamy bliską konfluencję z linią trendu. Jak widzisz, stochastic zmierza w dół, więc jest szansa jeszcze na jakąś zniżkę cenową i dopiero kiedy stochastic zacznie zawracać, wybije nam poziom dwudziestu, to będzie dobre miejsce do tego, żeby poszukać pozycji długiej. Fantom w interesującej strefie w okolicach Golden Pocket już raz ją testował, nastąpił impuls wzrostowy pod okolice zero trzy osiem dwa i teraz kolejny retest tworzący drugi dołek mógłby nam dać silniejszy impuls wzrostowy, biorąc pod uwagę również stochastika, który też tworzy ten wyższy dołek. Jesteśmy w stanie podejrzewać, że okolice trzydziestu czterech centów będą ciekawym miejscem do zajęcia pozycji długiej ze stop lossem poniżej ostatniego dołka i naszej strefy, na to, żeby zdobywać kolejne szczyty na Fantomie. S U I myślałem, że utrzyma poziom zero trzy osiem dwa, jednak tutaj nastąpiła mała manipulacja, chociaż de facto teraz znowu pniemy się w górę, jednak biorąc pod uwagę to, co się tutaj wydarza, jesteśmy w momencie, w którym testujemy linię trendu, więc na ten moment wybicie tej linii trendu, powrót w strefę naszego wsparcia byłby ciekawym miejscem do tego, żeby poszukać pozycji długiej, jednak pamiętaj, że S U I jest coinem, który jest już bardzo wysoko i nie wiadomo, czy nie będzie chciał zaliczyć troszeczkę większej korekty w okolice albo Golden Pocket, albo tutaj tej strefy na dolar piętnaście. Render z naszej ostatniej analizy, kiedy rysowaliśmy naszą linię trendu, bardzo ładnie ją potwierdził. Teraz silny impuls wzrostowy, take profity kolejne zaliczane, jak widzicie tutaj pierwszy take profit, drugi take profit. No i teraz poruszamy się w delikatnej konsoli, mamy weekend, więc warto być przygotowanym albo na potencjalne wybicie tego poziomu, albo zejście ponownie w okolice chociażby linii trendu. I M X po wybiciu linii trendu, o którym mówiłem, silny impuls wzrostowy, no i teraz czekamy de facto na potwierdzenie tej strefy wsparcia w okolicach dwóch dolarów, żeby dołączyć potencjalnie do ruchu wzrostowego i osiągnąć kolejne szczyty. T A O już na czterystu osiemdziesięciu dolarach, biorąc pod uwagę zniesienie Fibonacciego, poziomy, na które czekam trzysta osiemdziesiąt dwa, trzysta dwadzieścia dwa pod ewentualne impulsy wzrostowe. Atom jest właśnie na naszej strefie wsparcia, która teraz formuje drugi dołek, tak samo na stochastiku, więc jest to ciekawe miejsce do tego, żeby również spróbować pozycji długiej ze stop lossem pod ostatnim dołkiem z take profitami, które właśnie teraz widzicie na ekranie. D Y D X jest w strefie Golden Pocket, którą wyznaczaliśmy. Jak widzicie, wciąż utrzymuje tą strefę jako poziom wsparcia, biorąc pod uwagę stochastic, też pomalutku zmierzamy do zawrócenia, Więc może być to dobre miejsce do tego, żeby przedwcześnie spróbować zająć pozycję długą z oczekiwaniem tego, że strefa linii trendu zostanie wybita, potwierdzona i ruszymy na poziom trzech dolarów. Celestia, jak widzicie, uformowała podwójny szczyt, przebiła linię trendu wzrostowego i na ten moment testuje okolice zero przecinek trzydzieści osiem dwa wzniesień Fibonacciego. Zobaczymy, czy ten poziom będzie wystarczający, żeby utrzymać Celestię w kolejnych wzrostach, czy będziemy oczekiwali zejścia do poziomu piętnaście sześćdziesiąt lub nawet czternaście trzydzieści, skąd mógłbym właśnie poszukać jakiejś pozycji długiej. F I L testuje właśnie linię trendu, co mogłoby być dla nas dobrym sygnałem do tego, że ten test sprowadzi nas w strefę silnego wsparcia w okolice cztery pięćdziesiąt i stąd wygeneruje impuls wzrostowy. Właśnie z tej strefy będę szukał jakiejś reakcji. I I O T A, której dawno u nas nie było, mamy trend spadkowy, ale mamy również strefę interesującą w okolicach zero przecinek dwadzieścia dwa centy, która mogłaby wygenerować nam jakiś impuls wzrostowy albo pod linię trendu, albo pod przebicie jej, przetestowanie i kolejne wzrosty. Zobaczymy, warto obserwować, jak będzie się zachowywała cena na tym poziomie, no bo wcześniej widzimy tutaj konsolidację, impulsy, jednak była też manipulacja, więc warto na to uważać. No i miało być kilka altów, wyszło kilkanaście lub kilkadziesiąt, dlatego proszę kliknij teraz łapkę w górę, żeby na wtorek przygotować kolejny materiał z aktualizacją tego, o czym sobie dzisiaj powiedzieliśmy. Ja oczywiście dziękuję Ci za dzisiaj, to było GrimTalks. Gdybyś chciał stawiać swoje pierwsze kroki na giełdach kryptowalut, nie wiesz, jak się do tego zabrać, to właśnie teraz pokazuję Ci się poradnik, w którym omówiłem krok po kroku, co powinieneś zrobić. Dziękuję Ci za dzisiaj, cześć!